Prokuratura sprawdza, czy policjanci nie przekroczyli swoich uprawnień.
Próbowali tego mężczyznę z auta wyciągnąć. On nadal był agresywny.
Wielkimi krokami zbliża się festiwal Muzyka z Oblężonego Miasta 2013.
W tym roku troszeczkę chcieliśmy otworzyć ducha epoki.
Majka Groman, witam we wtorek 27 sierpnia i zapraszam na informacje. Prokuratura w Jaworze sprawdza, czy legniccy policjanci nie przekroczyli uprawnień, strzelając do 29-letniego mężczyzny. Do zdarzenia doszło w Legnicy z 11 na 12 sierpnia tego roku. W kierunku uciekającego BMW prowadzonego przez mieszkańca powiatu bolesławieckiego funkcjonariusze oddali 13 strzałów. Poszkodowany w stanie bardzo ciężkim trafił do szpitala. Obecnie jego życiu na szczęście nie zagraża już niebezpieczeństwo.
Feralnej nocy 29-latek uciekał przed radiowozem od Legnicy aż do Wądroża Wielkiego. Wszystko zaczęło się od źle zaparkowanego auta, które chcieli skontrolować funkcjonariusze. Mężczyzna, widząc policjantów, wsiadł do BMW i zaczął uciekać.
Po przeprowadzeniu już bardzo dużej ilości dowodów ustaliliśmy, że postępowanie oczywiście nadal jest w toku, że to zachowanie kierującego było tego dnia bardzo naganne i to będzie skutkowało najprawdopodobniej wszczęciem odrębnego postępowania dotyczącego sprowadzenia przez tego mężczyznę bezpośredniego niebezpieczeństwa zaistnienia katastrofy w ruchu lądowym.
Prokuratura w Jaworze wszczęła śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień przez funkcjonariuszy policji i spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. W tej sprawie nikt na razie nie usłyszał zarzutów.
Zachowywał się w taki sposób, że funkcjonariusze czuli się zagrożeni z jego strony, ponieważ on, nie reagując na ich wezwania, jeszcze dodatkowo szukał czegoś w samochodzie, szukał w schowku, co powodowało, że funkcjonariusze obawiali się tego, że na przykład może wyciągnąć z tego schowka broń. Tu jest istotne również to, że funkcjonariusze po już dostaniu się do samochodu i w momencie, kiedy próbowali tego mężczyznę z auta wyciągnąć, on nadal był agresywny, bronił się przed zatrzymaniem.
Z nieoficjalnych informacji wynika, że 29-letni poszkodowany wielokrotnie zatrzymywany był przez policjantów i karany za zbyt szybką i brawurową jazdę.
Utwory Pink Floyd, Led Zeppelin, Black Sabbath czy Uriah Heep usłyszymy w nowych aranżacjach i w nowym wykonaniu podczas festiwalu Muzyka z Oblężonego Miasta 2013. Covery tych kultowych formacji wykonają zespoły Kruk oraz Another Pink Floyd. Będzie także akcent lokalny.
Zagra zespół The Mohers Band. Festiwal odbędzie się w sobotę 31 sierpnia i tradycyjnie już towarzyszyć będzie obchodom rocznicy zbrodni lubińskiej. 31 sierpnia to dla Lubina i Lubinian data szczególna. W tym dniu, w sierpniu 1982 roku, na ulicach Lubina podczas pokojowej manifestacji milicja i ZOMO zabiły 3 osoby.
I myśmy wszyscy mieli, że to ze ślepych strzelają, ale gdy widzieliśmy, że trawa podskakuje koło nas, prawda, gdzieś jak strzelali, prawda, to ten, że to nie są przecież naboje, prawda, ćwiczebne, ślepe, jak się popularnie nazywa, tylko że ten i szum w liściach drzew, które nad nami, i ten krzepiący się z przyległych domów, no to już widzieliśmy, że to jest z ostrej amunicji strzelano.
Rokrocznie w rocznicę zbrodni lubińskiej miasto oddaje hołd zamordowanym. Tak będzie i w tym roku. O godzinie 12 w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa odprawiona zostanie uroczysta msza święta w intencji zamordowanych. Później około godziny 13:30 złożone zostaną wieńce i kwiaty pod pomnikiem pamięci ofiar Lubina. O 19:30 na terenach przy Wzgórzu Zamkowym wystartuje festiwal Muzyka z Oblężonego Miasta, będący muzycznym hołdem pamięci. Rozpocznie go lubiński zespół The Mohers Band. Później usłyszymy utwory najlepszych muzyków świata w wykonaniu polskich formacji.
Zespół Kruk grający covery z lat 70. i 80., trzecia coverowy Pink Floyd. Poszliśmy w tą konwencję, ponieważ w tamtym roku przy okrągłej rocznicy mieliśmy sporo gwiazd. W tym roku troszeczkę chcieliśmy otworzyć ducha epoki i dać szansę zapoznania się z muzyką lat 70. i 80.
Wstęp na sobotni festiwal jest wolny. Sześcioosobowa rodzina Stankiewiczów z Chocianowca od 4 dni nie ma prądu. Został wyłączony z powodu niezapłaconych rachunków. Małżeństwo nie ma pracy, pieniędzy i żadnych perspektyw, by spłacić dług. Dlatego za naszym pośrednictwem państwo Stankiewiczowie proszą o pomoc, by wyjść z tej patowej sytuacji.
Wieczory przy świecach, pranie i mycie w misce, do tego niemożność zrobienia inhalacji choremu dziecku. Tak od kilku dni wygląda szara rzeczywistość rodziny Stankiewiczów. Mieszkanie na piętrze zajmuje dwoje rodziców i czwórka dzieci. Najstarsze ma 17 lat, a najmłodsze niespełna rok. Małżeństwo jest bez pracy. Decyzją Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Chocianowie prąd odłączono z powodu nieopłaconych rachunków.
Powiedziałam, że nie będę płacić sama za prąd, bo nie tylko ja z niego korzystam. Dlaczego ja mam płacić za prąd, skoro są to rachunki kolosalne? Są to rachunki zaczynające się od 400 zł miesięcznie do 1300, który ostatnio żeśmy dostali, prawie 1300 zł rachunek.
Mieszkanka Chocianowca twierdzi, że od przeszło 2 lat stara się o to, aby w budynku, w którym mieszka, popłynął zwykły prąd, a nie budowlany, który przyłączono, gdy rodzina rozpoczęła remont znajdującego się w opłakanym stanie domu.
Remontowaliśmy się, zaczęły się pierwsze problemy z prądem. Nie mieliśmy prądu, prąd ciągnęliśmy tutaj od sąsiadów, żeśmy się dogadali. Postawili nam oto skrzynkę z prądem, jest to prąd budowlany na wszystkich lokatorów. Korzysta sobie z tego kto chce.
Wszyscy lokatorzy, którzy tutaj się remontują, korzystają z tego prądu.
Dyrektor ZGKiM spotkała się dziś z nami, jednak przed kamerą wystąpić nie chciała. Dyrektor Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Chocianowie powiedziała nam, że mieszkanka Chocianowca nie dotrzymała wcześniejszych uzgodnień z zakładem i stąd właśnie cała sytuacja. Ostatnią fakturę za prąd Marlenie Stankiewicz ZGKiM anulował, pozostało jednak do spłaty ponad 4000 zł. Mieszkanka Chocianowca wnioskowała więc do zakładu o rozłożenie płatności na raty, jednak prośbę odrzucono. W Zakładzie Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej poinformowano nas, że w ciągu najbliższych miesięcy rodzinie Stankiewiczów podłączony zostanie odrębny licznik na prąd, pozostaną jednak niezapłacone rachunki. Mieszkanka Chocianowca ma jednak nadzieję, że znajdą się ludzie, którzy pomogą jej uregulować dług.
Dziś to już wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.